Kontynuujemy zwiedzanie, jakieś tam pamiątki porobione, ja sobie kupiłem t-shirt, może jeszcze jakieś magnesy się kupi, takie pierdy. Chodzimy przez jakieś konkrety, te najbardziej chyba już popularne miejsca zwiedzone, auto już prawie naładowane, więc myślę, że możemy na spokojnie szykować się w stronę do autobusu i w stronę słońca. Szczęśliwie jesteśmy przy samochodzie, nie ma żadnego mandatu, z furą wszystko ok. Ktoś wypiął nam kabel z ładowarki, ale elegancko postawił go na ziemi, więc jest zajebiście, jesteśmy zadowoleni, zwiedziliśmy sobie Wenecję i w tym czasie naładowaliśmy furę z Afriko do pełna. Jeżeli byście sami szukali, to są takie spoty, one znajdują się w całym mieście i albo nie działają, albo macie na przykład info, że po prostu się podłączacie i działa. To w ogóle można w każdej chwili odłączyć, no ale nie bądźmy tacy, więc zadowoleni wracamy na chatę i robimy kolejne 300-400 km za darmo, więc mi lajki. Wracamy do domciu, a jutro albo polecimy na Jezioro Garda, albo może Mediolan. Zobaczymy. Dobra, mamy czwarty dzień podróży, dzisiaj jest środa i tak w sumie trochę na takim mini spontanie wywalamy do Mediolanu, ponieważ pogoda, jak sami możecie zobaczyć, no nie jest najpiękniejsza. Podobno w Mediolanie ma padać, więc przekonamy się na własne oczy. Wyjeżdżamy, słuchajcie, na baterii tam, bo było 94%, 95% i nie zatrzymujemy się nigdzie na ładowanie. Udało mi się znaleźć jakąś darmową ładowarkę w centrum handlowym. Pewno będzie płatny parking, ale przekonamy się na miejscu, więc myślę, że bez problemu przejedziemy, bo do przejechania mamy, zaraz wam powiem ile kilometrów.
240-250 km, no to bez problemu powinniśmy dać radę. Ale co z tego wyjdzie, to zobaczymy. I ciśniemy dalej i zwiedzamy Mediolan. Taylor. Zaparkowaliśmy i właśnie zmarnowaliśmy jakieś półtorej godziny pobytu w Mediolanie na zasranym parkowaniu. Jesteśmy na parkingu, gdzie powinna być ładowarka. Jest oczywiście zajęta przez w ogóle jakieś Renault małe gówno, które się ładuje z zwykłego gniazdka. Jest lipa, bo w mieście nie można zaparkować, są specjalnie dla rezydentów coś tam, nie da rady. Ale już po prostu tyle czasu zmarnowaliśmy, że podjęliśmy decyzję, że stajemy tutaj. Niestety znowu podjechaliśmy, ładowarka dalej zajęta, 3 godziny, 3 euro za godzinę parkowania. Więc ogólnie no nie jest jakoś super. Ale no już to, że tak powiem, pierdzielimy <laughs> i ciśniemy na miasto, żeby chociaż trochę za dnia zobaczyć ten Mediolan, bo jednak jechaliśmy tu ponad 2 godziny, więc zobaczymy, co dalej. Mam jeden sklep do obskoczenia. Chyba już wiecie jaki. I zamykają o 19, jest 18:10. I chciałbym jeszcze obczaić sklep w środku, mam taką jedną rzecz namierzoną w supie. No, na której zależy mi, żeby mi dorwać, albo nawet zobaczyć sklep w środku przed zamknięciem, bo do Mediolanu już nie będziemy wracać. Niestety straciliśmy w piździec czasu na tym zasranym szukaniu miejsca. Auto nie udało nam się podpiąć, tym bardziej za darmo, więc lipa. Ale miejmy nadzieję, że chociaż to uda mi się zobaczyć. Pogoda jest całkiem spoko. Powiem wam, że jest pochmurnie, ale póki co nie leje, mam kurteczkę ze sobą w razie czego, więc damy radę. I fajne jest to, że parking mamy blisko centrum, więc nie jesteśmy tak daleko od centrum, nie? Więc zobaczymy, czy uda mi się ten sklep obskoczyć, bo może być kolejka, to jest bardzo prawdopodobne. A jak nie, to będzie mi po prostu bardzo smutno. Ale jakoś z tym przeżyję. Udało mi się dotrzeć do sklepu. Nie było kolejki, więc całkiem spoko, było, nie wiem, w Nowym Jorku, czy gdzieś tam jeszcze, gdzie byłem chyba w LA, to zazwyczaj były kolejki. No, polowałem na białe Air Force, niestety były czarne. I w sumie taki trochę jest impuls, że kurczę, poszedłem w miarę szybko, żeby zdążyć, ale chyba dam sobie spokój z tymi czarnymi, bo jak są restocki na stronie Supa, można je bez problemu sobie dorwać. Te czarne, te białe trzeba popolować, więc liczę na to, że może te białe wpadną, ale najwidoczniej zaczęły się szybciej wyprzedawać. Albo może trzeba trafić, jak będzie restock, więc dupa. Smuteczek.
Pierwsze wrażenia Mediolanu? Tu jest życie. Mam trochę taki vibe jak z Nowego Jorku. Wszędzie pełno hulajnóg, elektrycznych rowerów i tak dalej. Pełno ludzi, dużo młodych ludzi. Widać, że jakieś tam stylizacje tutaj są dosyć oryginalne, co jest moim zdaniem całkiem spoko. Pierwszy raz coś takiego w sumie widzę tutaj we Włoszech. I dużo sklepów, dużo się dzieje, dużo ludzi. Póki co najwięcej ludzi chyba widzieliśmy tutaj we Włoszech, tak chodzących poza Wenecją, ale Wenecja to turystycznie. Tu widać, że są też mieszkańcy, więc zwiedzamy dalej. Góry.
Też zrobiłem górę. Pół kadru zasłoniłem.
Na salonach, na salonach. Nawet ładnie tutaj, nawet ładnie. I nawet jest McDonald's. Jak to powiedział mój brat przed chwilą, wszystkie drogi prowadzą do tego gówna. O, cześć chłopaki. Pizza. Właśnie jesteśmy po kolacji w restauracji Caffè de Ville. Chłopaki, jak pierwsze wrażenia? Znaczy wrażenia w ogóle.
Mega, mega dobre jedzonko, mega dobra pizza ze wszystkich, które Jadłem, a były trzy.
Dobra, Patryk jak pizzę, Mikołaj, co ty jadłeś? Spaghetti to, tak?
Spaghetti z mięskiem.
Dobra, ja jadłem pizzę taką w formie bardziej wegańskiej.
Meatball.
No i w sumie też miałem, to była moja trzecia pizza, w ogóle trzeci dzień pod rząd jemy pizzę non stop. A to też spoko, bo będzie rozeznanie, gdzie jaka dobra pizza.
Majstero?
I dla mnie personalnie tak pod wegański styl to najlepiej było w Wenecji, centralnie w Wenecji. Dla Patryka tutaj on mówi, że jak były margarita, pizza z mozzarellą, czyli z serem, no to tutaj w Mediolanie była dla niego najlepsza. A co?
A to była z mięskiem oczywiście, to była z salami.
No, 21:11, nam jeszcze została chwila, jakieś ostatnie zwiedzanka i lecimy po furę i wracamy już.
Nigdy nie widziałem sklepu NBA.
Tak jeszcze na szybko dodam, niestety nie ma tutaj nigdzie na parkingu, <laughs> ale z takich fajnych rzeczy jest to, że my jeździmy elektryczną Kią eniro i chyba tutaj mieli naprawdę jakiś dobry deal, bo cała sieć taksówek jeździ białymi eniro. No po prostu jakbym był u siebie. <laughs> Więc bardzo fajnie, tylko trochę ciekawe, gdzie się ładują, bo tutaj na mieście nie ma wcale jakoś dużo ładowarek. I te ładowarki jak już są, no to są wolno ładujące, więc obstawiam, że pewno firma ma swoją bazę i w tej bazie pewno mają jakieś ładowary. Ale spoko bardzo. Propsuję za to, że elektrykami wożą ludzi po mieście. Dobra inicjatywa.
Bueno.
Oficjalnie Mediolan obczajony. Całkiem ładnie. W nocy wygląda to zupełnie inaczej. Też przepięknie wręcz bym powiedział. I co, zaraz kończy nam się czwarta godzinka i spieprzamy do domu. Ze 3 godziny będziemy jechać, więc przynajmniej pogoda nie jest taka zła, więc spoko. To by w sumie byłoby na tyle z trzeciego czy czwartego dnia podróży. No, Mediolan całkiem ładne miejsce, nie będę kłamać. Za nocy warto też zobaczyć. Okej. No kolego, super, super. Co?
Niestety, dalej deszczowo, ale udało nam się w centrum, no dosyć niedaleko samego centrum znaleźć szybką ładowarkę do 50 kW. Na szczęście działa Kia Charge ogarnia. Jedyne, co mi się nie podoba, to to, że na stronie Kia Charge nie ma cennika. Ile za to wychodzi, tu też nie ma, więc trochę nie wiadomo, za ile się ładujemy. No ale ładujemy się tak, nie wiem, tyle, że można było dzięki temu dojechać do domu tak naprawdę, nie? Więc czekamy i ruszamy w trasę. Szybka zmiana planów, żeby nie wyszło nas zbyt drogo na jednym ładowaniu, ponieważ jest taka taryfa, że po przebiciu jakiegoś czasu płaci się więcej, albo się od razu dużo dopłaca. Robimy tak, że wyjeżdżamy gdzieś jakąś drogą, w ogóle też bezpłatną i tam na drodze po 90 km mamy darmowe, nie darmowe, mamy kolejną ładowarkę, do której się ładujemy i na tej ładowarce już bez problemu dojedziemy do Wenecji, więc odłączamy się i lecimy w trasę.